Hej, ludziska, to ja, Dako. Jak słuchasz po moim głosie, to jakoś nie jest zbyt fajnie. Chodzi o to, że gardło mi boli i jako zbytnio, znaczy rozmawiać mogę, ale gdy nagrałem odcinek, to coś mi spieprzyło. Wkurzyłem się. Nie chce mi się nagrywać już. Tak. Więc nagram na następnym dniu. Po prostu. Założyłem, że już mam 100 subskrypcji, więc chciałem podziękować bardzo, że udało się choć do 100 setki dobić. Zaledwie, nie wiem, 2 miesięcy, nie jestem pewien. W ogóle nawet zapomniałem, kiedy założyłem ten kanał. Mam nadzieję, że ten kanał będzie rósł coraz wyżej. Będzie o jedno zero więcej, znowu więcej i więcej. A nawet dojdzie do tego momentu, że będę miał jeszcze jedno zero dodatkowe, czyli razem gdzieś koło miliona. Ale to może bardzo, bardzo w przyszłym tam czasu będzie. Na pewno. Jeszcze raz dziękuję za niektóre komentarze, które mi piszecie. Jest mi miło, bo widzę, że mnie wspieracie. I cieszę się, że założyłem ten kanał, bo szczerze, gdy montuję, to śmiesznie jest. Fajnie jest przy tym się bawię. Więc bycie youtuberem, no nie jest nudne, ale na pewno fakt to jest to, że czasami to jest męczące przy montowaniu na przykład. Oj, to już to jest męczące. Znaczy, nie to, że męczące, tylko po prostu upierdliwe to jest. Tym bardziej, że jak jest późno, a jesteś zmęczony i musisz to zmontować, żeby było no, na następnym dniu, żeby nie było widać, że coś się dzieje dziwnego, że po prostu nic nie leci na kanale. <laughs> Ech. Wiem, że niektóre moje montaże są słabe, ale ja się uczę, więc proszę wybaczcie mi. A to, co czasami ja coś mówię, to po prostu głupi jestem i po prostu mówię, co mi padnie do ust. Rzucam mięsem, tak powiem. To co chcę powiedzieć, następny odcinek ma pewno będzie z Saints Row 4 i właśnie to, co <coughs> właśnie mi się spieprzyło przy nagraniu. Nie nagrał się dźwięk. Ogólnie ja mam zrobione tak, że dźwięk, właśnie gdy nagram, to mam właśnie od razu mikrofon i nagram grę, więc są dwie dźwięki w jednym i nie użyłem żadnego programu do nagrywania oddzielnie dźwięku, znaczy mowy mojej.
Aktualnie ja używam, to jest Free Sound Recorders, record, znaczy Record i mam to od dłuższego czasu, ale się tego nie używam. <laughs> Dobry jestem. Muszę to ogarnąć. Bo inaczej troszeczkę głupio, znaczy głupio to wygląda przy niektórych montowaniu, więc okej. Dobra, koniec pierdzenia. Do sedna. To co mówiłem, że dziękuję, że <coughs> jesteście ze mną. Doceniam to. I też mam nadzieję, że w przyszłości moje starania będą o wiele wyższe. No, więc trzymajcie się i do zobaczenia też w nowym roku tak naprawdę. <laughs> Cześć.